Kryminalne zagadki przeszłości. Łódź Fabryczna. Część druga. Edward szedł wąskimi uliczkami Łodzi, chowając dłonie w kieszeniach płaszcza. Pod pachą ściskał skórzaną teczkę. Wieczór był chłodny, a wilgotne powietrze osiadało na cegłach kamienic, tworząc mglistą poświatę w świetle nielicznych latarni. Kroki Edwarda rozbrzmiewały echem, odbijając się od ścian budynków, jakby przestrzegały przed czymś nieuchwytnym. Nie śpieszył się, ale jego ruchy zdradzały napięcie. Cel, do którego zmierzał, wydawał się ważny, może zbyt ważny, by czekać do rana. Skręcił w boczną uliczkę, gdzie światła było mniej, a cienie zdawały się żyć własnym życiem. Zatrzymał się, gdy do jego uszu dobiegł stłumiony dźwięk, jakby cichy, nierówny stukot obcasów o bruk. Jedno uderzenie, potem kolejne, ledwie słyszalne, ale wyraźnie obce w nocnej ciszy. Spojrzał przez ramię, ale za nim panowała pustka. Kamienne mury, ciemna uliczka. Tylko jego oddech, coraz płytszy i szybszy, wypełniał noc. Ruszył dalej, starając się zachować spokój, ale kroki powróciły. Teraz bardziej wyraźne i wyczuwalne. Nie były przypadkowe. Gwałtownie skręcił w wąski zaułek, niemal biegnąc. Teraz był już pewien. Ktoś go śledził. Echa kroków odbijały się od ścian, tworząc złudzenie, że jest ich więcej. Edward przyspieszył, a adrenalina eksplodowała w jego żyłach. Serce waliło mu jak młot, niemal zagłuszając otoczenie. Na rogu kolejnej ulicy zaryzykował. Zniknął w ciemnym przesmyku między budynkami. Pochylił się, próbując uspokoić oddech, i nasłuchiwał. Kroki ustały. Może udało mu się zgubić prześladowcę? Powoli wyprostował się, opierając o ścianę. Był na skraju decyzji, wracać czy kontynuować drogę.
Wtedy zza rogu wyłoniła się postać. Wysoki mężczyzna w ciemnym płaszczu i kapeluszu, nasuniętym tak głęboko na twarz, że nie sposób było dostrzec jego oczu. Jedynie blizna na policzku połyskiwała w mdłym świetle latarni. Postać stała nieruchomo, blokując przejście. Edward zamarł. Lodowaty dreszcz przebiegł mu po plecach. Tajemniczy mężczyzna uniósł rękę, jakby chciał coś powiedzieć, ale zamiast słów rozległ się krótki, metaliczny syk. Edward nie czekał. Rzucił się do ucieczki, lecz ciemny typ ruszył za nim niemal bezszelestnie, a jednocześnie nieubłaganie. Po kilku krokach Edward poczuł nagłe uderzenie w plecy, które powaliło go na ziemię. Próbował się bronić, ale nie miał szans. Ostatnie, co zobaczył, to zimny błysk w ręku napastnika. Jego świadomość rozpłynęła się w mroku. Eliza stała przed lustrem w swoim pokoju. Blask lampy naftowej oświetlał jej smukłą sylwetkę. Miała na sobie prostą, lecz elegancką suknię w odcieniu głębokiego granatu, zdobioną delikatnym haftem. Na fotelu obok czekał długi płaszcz z wełny, gotowy otulić ją przed chłodem nocnej wyprawy. Jej długie blond włosy były starannie upięte, choć kilka kosmyków opadało swobodnie na twarz, łagodząc jej wyraziste rysy. W spojrzeniu odbijały się smutek i napięcie, które nie opuszczały jej od czasu tragicznej straty Jana. Wiedziała, że tej nocy coś się wydarzy. Czuła to niemal namacalnie. Zapięła rękawiczki i sięgnęła po kapelusz, który idealnie dopełniał całości stroju. W chwili, gdy miała sięgnąć po płaszcz, usłyszała dziwny dźwięk. Przystanęła, nasłuchując. To niemożliwe, przecież nikogo tu nie ma, pomyślała zaniepokojona. Służbę odesłała wcześniej, by nie wzbudzać podejrzeń, a Zygmunt był zajęty brydżem w klubie. Skąd więc te odgłosy? Jest tam kto? Zapytała, starając się zapanować nad drżącym głosem. W odpowiedzi usłyszała ciszę, po czym znów coś, jakby cichy szmer. Z lampą w dłoni ruszyła w stronę źródła dźwięku. Przemierzyła długi korytarz, aż dotarła do kuchni. Drzwi były przymknięte. Pchnęła je ostrożnie, a widok, który ujrzała, zmroził jej krew w żyłach.
Na środku kuchennego blatu leżało zwierzęce truchło. Eliza odruchowo cofnęła się o krok, tłumiąc krzyk. To był kot. Jego martwe ciało miało rozszarpany bok, a krew powoli spływała na białe kafle podłogi, rysując krwawe ścieżki. Spojrzała w stronę okna, które było otwarte na oścież. Podeszła do niego i wychyliła się na zewnątrz. W oddali, na tle księżycowego światła, zauważyła uciekającą postać. Wysoka sylwetka zniknęła w cieniu drzew parku otaczającego pałac. Eliza z trudem uspokoiła oddech. Zamknęła okno i opuściła zasłony, czując, jak napięcie powoli ustępuje miejsca chłodnej determinacji. Wiedziała jedno. Tej nocy świat, który znała, zmienił się bezpowrotnie. Wzięła głęboki oddech, spoglądając nerwowo na zegarek. Włożyła dłoń do kieszeni płaszcza, upewniając się, że klucz do fabryki jest tam, gdzie go schowała. Wyszła szybko z pałacu i zatrzymała się na chodniku przed bramą. Jeszcze raz spojrzała na zegarek, obejrzała się za siebie, jakby na kogoś czekała. Przez chwilę stała w miejscu, nasłuchując. Po chwili westchnęła, otuliła się płaszczem i ruszyła w stronę królestwa dziadka Natana. Świata, który teraz należał do niej, choć wciąż wydawał się odległy i obcy. Ulice były niemal puste. Eliza opatuliła się szczelniej, idąc coraz szybciej, jakby chciała uciec przed własnymi myślami. W końcu dotarła do bram fabryki. Przystanęła, czując, jak jej serce bije mocniej. Górujący nad budynkami komin wydawał się żywą istotą. Straszny, monumentalny, jak milczący świadek wszystkich tragedii, które rozegrały się w tym miejscu. Wokół panowała martwa cisza, przerywana jedynie sporadycznym zgrzytem metalu, jakby mury fabryki miały swoje własne mroczne tętno. Eliza drżącymi dłońmi otworzyła bramę i weszła na teren zakładu. Drogę do archiwum znała już dobrze. Korytarze były opustoszałe, a w ich mroku od czasu do czasu migotało mdłe światło. Dotarła na miejsce szybciej, niż mogłaby się spodziewać, jakby sam strach popychał ją do przodu. Archiwum okazało się mniej obszerne niż przypuszczała, ale było uporządkowane. Rzędy półek wypełnionych zakurzonymi księgami i teczkami tworzyły labirynt.
Eliza włączyła lampę, której światło rzuciło ciepłą poświatę na pomieszczenie, łagodząc nieco ponury nastrój. Była wdzięczna za ten choćby drobny komfort. Szybko odnalazła dział dotyczący transportu, grubą teczkę z raportami dostawczymi. Zasiadła przy jednym z niewielkich biurek, przeglądając dokumenty. W tle od czasu do czasu słychać było zgrzyt rur, który przyprawiał ją o dreszcze. Skupiła się na dokumentach z rocznika tysiąc dziewięćset czwartego, sprzed dwóch lat, kiedy jej ukochany wciąż pracował w fabryce. Ten okres wydawał jej się kluczowy. Być może właśnie wtedy zaczęły się dziać rzeczy, których nie zdążył jej opowiedzieć. Przez chwilę wyobraziła sobie, jak przeglądał te same teczki, szukając odpowiedzi. Czy wtedy już coś podejrzewał? Czy ktoś wiedział, że zbliża się do prawdy? Jej wzrok zatrzymał się na dokumencie, przy którym widniały podkreślone liczby dotyczące ilości węgla. Z zapisu wynikało, że dostarczono większą ilość towaru niż ta, która faktycznie dotarła do fabryki. Coś jeszcze przykuło jej uwagę. Zapisany drobnymi literami komentarz był pismem Jana. W notatce wspomniano: trzydzieści ton przewiezione do magazynu numer cztery, z wyraźnym znakiem zapytania. Eliza wróciła na pierwszą stronę dokumentu i zauważyła podkreśloną czwórkę przy słowach numer magazynu. Problem polegał na tym, że magazyn numer cztery zgodnie z jej wiedzą nie istniał. Eliza odłożyła raport na biurko, a jej wzrok utkwił w dacie dostawy. Data transportu była sprzeczna z harmonogramem. Z dokumentów wynikało, że dostawa odbyła się w niedzielę, dzień, w którym wszystkie operacje w fabryce są wstrzymane. Zebrała raporty do torby, czując, jak rośnie w niej niepokój. Coś w tym wszystkim było nie tak. Po cichu zamknęła archiwum i szybko opuściła teren fabryki. Każdy krok wydawał się głośniejszy w ciszy, a na karku czuła nieustający dreszcz. W drodze powrotnej do pałacu stale oglądała się za siebie. Gdy dotarła na miejsce i zamknęła drzwi, odetchnęła z ulgą. Oparła się o ścianę holu, próbując uspokoić drżące ręce. Dopiero po chwili przypomniała sobie o Edwardzie. Miała spotkać się z nim przed pałacem, a później wspólnie mieli udać się do archiwum. W pośpiechu zapomniała o nim, tak bardzo chciała dotrzeć do fabryki. Dlaczego nie pojawił się przed pałacem? Co mogło go zatrzymać? W głowie kłębiły się najgorsze myśli.
Następnego ranka Eliza obudziła się z niepokojem. Myśli o Edwardzie nie opuszczały jej od chwili, gdy zdała sobie sprawę, że nie pojawił się przed pałacem. Chwilę później służba przyniosła wiadomość. Edward został zaatakowany na jednej z bocznych uliczek miasta. Leży w szpitalu, w stanie ciężkim, ale przytomny. Eliza czym prędzej wyruszyła w drogę. W powozie nie mogła usiedzieć spokojnie, czując narastającą panikę. Gdy dotarła na miejsce, przywitał ją nerwowy gwar szpitalnych korytarzy. Po krótkiej rozmowie z lekarzem pozwolono jej wejść na salę, gdzie leżał Edward. Wyglądał blado, a bandaże pokrywały jego ramię i klatkę piersiową. Gdy ją zobaczył, na jego twarzy pojawił się słaby uśmiech. Elizo, wychrypiał. Edwardzie, co się stało? Zapytała, siadając obok niego i delikatnie chwytając jego dłoń. Ktoś mnie śledził. Wiedziałem, że to nie przypadek, powiedział z trudem, robiąc pauzę między zdaniami. Muszę ci coś powiedzieć. Cicho, nie przemęczaj się, odparła, ale Edward pokręcił głową. To ważne. Elizo, wczoraj miałem cię ostrzec, ale bałem się. Ostrzec? Przed czym? Spytała, ściszając głos, jakby obawiając się, że ktoś ich podsłuchuje. O tym, co dzieje się w fabryce. Jest coś, o czym musisz wiedzieć. Zaczął, spoglądając na nią uważnie. W co drugą niedzielę wywożony jest węgiel z magazynu fabryki. Nie wiem, dokąd trafia, ale to jest nielegalne. Eliza poczuła, jak jej serce przyspiesza. Skąd to wiesz? Zapytała, czując, że jej głos drży. Pan Wojciech mi powiedział. To on. Edward przełknął ślinę, jakby każde słowo sprawiało mu trudność. On próbował mnie ostrzec. Tego dnia, kiedy zginął pod kołami pociągu. Edward chciał coś jeszcze powiedzieć, ale lekarz, który właśnie wszedł do sali, delikatnie dał znak, że rozmowa musi się zakończyć. Wrócę później, obiecała Eliza, delikatnie ściskając jego dłoń, zanim opuściła salę. W powozie, wracając do pałacu, jej myśli wirowały. Węgiel wywożony w niedzielę. Magazyn, który nie istnieje. Pracownik próbujący ostrzec Edwarda tuż przed swoją tragiczną śmiercią. Wszystkie te elementy zaczynały układać się w złowrogą układankę, choć obraz wciąż pozostawał niepełny.
Gdy dotarła do pałacu, zamknęła się w swoim gabinecie. Wyjęła z torby raporty, które zabrała z fabryki i zaczęła przeglądać je raz jeszcze. Zwróciła uwagę na widniejący na końcu raportu podpis. Franciszek Lejder. Kolejny element układanki. Franciszek Lejder, wymówiła cicho to nazwisko, próbując je zapamiętać. Nigdy wcześniej o nim nie słyszała w kontekście działań fabryki. Kim był ten człowiek? Dlaczego magazyn numer cztery został wspomniany w dokumentach, skoro nigdy nie istniał? Kto czerpał zyski z tych nielegalnych transportów? Patrzyła na dokumenty, ale jej wzrok nie mógł się skupić. Myśli krążyły wokół Edwarda leżącego w szpitalu i pana Wojciecha, którego śmierć nie mogła być przypadkowa. Eliza oparła głowę na dłoniach, czując ciężar sytuacji. Wiedziała jedno. Nie mogła tego zignorować. Muszę spotkać się z Adelaidą, pomyślała w końcu, podnosząc głowę. Eliza w milczeniu jadła obiad z Zygmuntem. Jak zwykle nie wykazywał większego zainteresowania jej osobą, co tym razem jej odpowiadało. Myślami była zupełnie gdzie indziej. Po skończonym posiłku wstała, rzuciła zdawkowe dziękuję i wyszła, nie czekając na odpowiedź. Chwilę później siedziała już w powozie, zmierzając do rezydencji Adelaidy. Droga dłużyła się niemiłosiernie. Gdy dotarła na miejsce, od razu zapukała do ciężkich drewnianych drzwi. Po chwili usłyszała kroki, a gdy drzwi się otworzyły, jej serce zamarło. Stał przed nią mężczyzna z blizną na policzku, ten sam, który zaatakował Edwarda. Dzień dobry, pani Elizo. W końcu możemy się poznać. Franciszek Lejder. Przedstawił się spokojnym, niskim głosem, patrząc jej prosto w oczy. W tej chwili wszystko stało się jasne. Prawda, którą zaczynała dostrzegać w zebranych informacjach, nabrała wyraźnych kształtów. Adelaidy jednak w rezydencji nie było. Lejder poinformował ją, że pani domu wyjechała kilka dni temu. Eliza, choć wstrząśnięta tym spotkaniem, starała się ukryć zaskoczenie i strach, które ściskały jej gardło. Uprzejmie podziękowała i szybko wróciła do powozu. Droga powrotna do pałacu była dla niej koszmarem. Obraz Lejdera zdawał się ścigać ją w myślach, jego mroczne spojrzenie i ta blizna na twarzy.
Gdy zapadła noc, Eliza siedziała w swoim gabinecie. Stos papierów piętrzył się na biurku, a na jego rogu stał kieliszek z czerwonym winem. Kobieta wpatrywała się w dokumenty. Chaos w jej głowie narastał. Co robić? Myślała. Wyjechać? Uciec i zostawić to wszystko? Służba już dawno opuściła pałac, a Zygmunt spał w swojej sypialni. Był środek nocy, kiedy nagle Eliza usłyszała kroki na korytarzu przed gabinetem. Zygmunt? Zawołała cicho. Nikt nie odpowiedział, a kroki nagle ustały. Zbliżyła się do drzwi, nasłuchując. Nadal cisza. W końcu nacisnęła klamkę i otworzyła je. Widok, który ujrzała, sprawił, że zamarła w bezruchu. Stał przed nią Franciszek Lejder. Eliza cofnęła się, czując, jak lodowaty strach paraliżuje jej ciało. Lejder wszedł do środka, a w dłoni trzymał nóż, który błysnął w świetle lampy. Niech pani nie robi głupstw, rzucił, napierając na nią. Eliza cofała się coraz bardziej, aż plecami dotknęła biurka. Nie wiedziała, co robić. Jej myśli były sparaliżowane strachem. W tym momencie rozległ się huk, a o głowę Lejdera rozbił się szklany wazon. Mężczyzna zatoczył się i upadł ciężko na podłogę. W drzwiach stał Zygmunt, trzymając w rękach to, co zostało z wazonu. Był blady i przerażony, ale w jego oczach widać było zdecydowanie i gniew. Wydarzenia tej nocy zakończyły się interwencją policji. Lejder został aresztowany i oskarżony o liczne zbrodnie, w tym o zamordowanie Jana oraz próbę zabójstwa Edwarda. Wkrótce okazało się, że działał na polecenie Adelaidy, która była mózgiem całej operacji. To ona zorganizowała nielegalną sprzedaż węgla, zatajając swoje działania przed zarządem fabryki. Procesy trwały miesiącami, ale prawda w końcu ujrzała światło dzienne. Adelaida została skazana za oszustwa i współudział w zbrodniach, a jej majątek skonfiskowano. Eliza, mimo dramatycznych przeżyć, postanowiła zostać w Łodzi. Przejęła rodzinny biznes i z powodzeniem nim zarządzała, odnawiając reputację fabryki i odbudowując zaufanie pracowników. Jej determinacja i siła woli pozwoliły jej przetrwać, a nowe początki stały się dowodem na to, że nawet pośrodku mroku można odnaleźć światło.